Wróciłem! Tak, wróciłem. Co prawda ta przerwa trwała tydzień, ale była mi potrzebna, w sumie już wiecie po czym. I generalnie wychodzę do was z inicjatywą, ponieważ organizuję kolaba. Tak jest, kolaba organizuję. Pierwszy mój kolab ever. Ciekawe, czy wypali, nie wiem, ale znaczycie nie. Miesza o to. Do kolaba was zapraszam. Generalnie będzie on dotyczył no, reklam i telezakupów i generalnie różnych rzeczy. Więc tak, jeśli chcecie brać udział w kolabie, to piszcie mi na Discordzie, czy będziecie brać, y, brali udział, to was wpiszę na y, listę uczestników kolaba. Też proponujcie swoim też znajomym. Pozdrawiam cały, wszystkich puperów i generalnie też was zapraszam do łączenia się w tą inicjatywę, jaki, jaką jest kolab. Ogólnie zapraszam ogólnie wszystkich do wzięcia udziału w kolabie. Co do zasad, no generalnie rozwińcie się jak możecie, tak naprawdę, bez limitów minut, ile zrobicie, to tyle zrobicie. Materiały najlepiej wysyłacie na maila, który jest w opisie i który gdzieś się teraz wyświetli na, na ekranie. I zaraz pod tym adres moim mailem jest mój tag na Discordzie, na, na którym możecie się ze mną skontaktować, czy będziecie brali udział. Jak będziecie brali udział, to was, to was po prostu, po prostu wpiszę. Nie zapomnijcie dać swojego watermarka, w sensie swojego nika w, w dolnym chyba, w dolnym rogu, czy tam gdziekolwiek, żeby było wiadomo, czy to jest. A, i co do daty końcowej, do, do końca przyjęcia zgłoszeń. Generalnie możecie przesłać swoje filmy do trzydziestego czerwca do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć. Tak, dokładnie tak. No i generalnie rozwijcie się, no jak lubicie tak robić, lubicie montować, montujcie w czym, w czym chcecie tak naprawdę. Czy w Vegasie, czy w Premierze. Nawet możecie montować w Movie Makerze <laughs> nawet. Bo chyba też się da w Movie Makerze zrobić yy, dobrego pupa tak naprawdę. No i generalnie wasze wideo będę zbierać, wysyłacie mi was, wasze nagrania na maila, albo na Discorda, na Discorda, zależy ile to będzie ważyć. Jak chcecie brać udział, piszcie mi na Discorda, czy wpiszę was na listę, w opisie tego filmu będą uczestnicy yy, tego kolaba. No i generalnie zapraszam was serdecznie na tego kolaba yy, i życzę dzieciakom wszystkiego dobrego z okazji święta i do usłyszenia wkrótce. Nie wiem kiedy, ale na pewno wkrótce. Elo.